Halo, halo, cześć, witajcie, z tej strony ewron, a to kolejny odcinek z Fortnite'a. No i słuchajcie, został mniej niż tydzień do wielkiego eventu, który odkryje nam nową mapę, no i wydarzenia, które zakończą ten Fortnite O G. Także słuchajcie, ostatnie odliczanie do wielkiego eventu i dzisiaj, słuchajcie, pomyślałem sobie, że zrobimy sobie, zawsze się zastanawiam, solo czy duo, a dzisiaj będzie kompilacja i gierki solo, naprawdę mega fajnej, w której poznałem przypadkowo swojego nowego teammate'a, jak widać, oraz gierkę mm, duo. Także mam nadzieję, że odcinek wam przypadnie do gustu, bo był naprawdę, mam wrażenie, że spoko, trenowaliśmy sobie strzały ze snajperek, ale to wszystko zobaczycie w odcinku. No i oczywiście przed samym odcinkiem przypominam, że jeżeli robicie jakieś zakupy w Fortnite, no to bardzo docenię użycie naszego kodu twórcy ewron. Zróbmy sobie oczywiście klasycznie przegląd sklepu, a dzisiaj w ogóle ciekawostkę. E, ciekawostka, bo wróciły skiny ze Star Warsów, z Gwiezdnych Wojen. Mamy Kylo Rena, proszę bardzo, jak najbardziej. Mamy Anakina. O, bardzo ładny Anakin, Anakina Skywalkera, dobra, to jego plecak był po prostu. Także fajne, fajne skiny, mamy piłkary, no kurczę, jak ktoś się chce popocić napoconymi piłkarami, no to piłkarki są w sklepie, w, męs- w męskiej wersji i w damskiej, ale raczej każdy chyba <laughs> używa tych damskich skinów, prawda? Oprócz tego mamy, mamy takie y, specjalistkę survivalu, w ogóle skiny z pierwszego sezonu, pierwszego rozdziału, niesamowite. No i mamy, słuchajcie, te wszystkie y, z, skiny animowane, które ostatnio gdzieś tam przeglądaliśmy, prawda? Także one dalej są w sklepie, mamy tutaj jakieś pakiety, no a dzisiaj chyba przede wszystkim piłkarki, co? No jak zawsze piłkarki najbardziej napocone, więc jak najbardziej można je polecić. A już wam, słuchajcie, nie przeszkadzam, zapraszam was dzisiaj na gierkę solo i duo w odcinku. Miłego oglądania. Trzymajcie się, hej! Kolejny dzień i kolejne zwycięstwo dla O G-sów. Dzisiaj lecimy na wykrzywione wieże i mamy mniej niż tydzień do nowego eventu i nowej mapy. I witam serdecznie, Emeczka na starcie. Czy ty mi naprawdę ją zabrałeś? Dobij mnie, typie, lecę do następnej gierki. Trzymaj się, on się, dzięki. Przynajmniej mi potańczył, dobra, egzekucję mi rób. Rób mi egzekucję. O mój Boże, chłop mnie odpuścił, ty, dobra, idę, kolego, nie przeszkadzam ci. Idę lutować co innego. Co jest? Krzaczek zakładany, lecimy, widzę walkę, nieważne, chłop mnie jakiś dojeżdża, dobra, kolego. Ty w sumie jak ty mnie steka, to ja również ciebie. Siema, siema, witam, witam. Szybka dobitka, no proszę, korona zwycięzcy. Czak, dżak, grzek zakładany, nie ma problemu, lecimy, pijemy, proszę bardzo, korona. Powiem wam szczerze, ten jetpack nie za bardzo mi podchodzi. W ogóle powiem wam, że ten loot pool w tym sezonie, tak jak sobie chwilę pograłem, no to nie urywa pośladków, powiem wam szczerze. Mega czekam na event, żeby zobaczyć, co będzie kolejne w forcie, a na razie... A! A na razie chłopowi wywalam z pompy dwa razy. To ja go normalnie dojadę jetpackiem. Nie, on mi uciekł! Dobra, kolego, posłuchaj mnie, za daleko, to ty nie uciekniesz. Ale widzę, że nas ktoś najduje, więc ja tak sobie troszeczkę... Ty, gdzie on jest? Tego ominąłem gdzieś. A tutaj. Siema, witam serdecznie. Dobra, słyszę, kolejny mnie podjeżdża.
Jezu, chłop jak dusi tego jetpacka, on musi być chyba na samej górze, nie? Nie, tutaj, siema, dostałeś raz. Jezu, nic nie mam przeładowanego, dobra, czekaj kolego, bo tutaj nic nie jest przeładowane. Witam serdecznie, dzień dobry. Jeszcze troszeczkę na dobitkę, jest git, jest git, o mój Boże. To jak ja w ogóle tą gierkę zacząłem, <laughs> a to jak ona teraz leci, to Jezus Maria. Nie mogę po prostu, zostałem uratowany, mnie nie powinno być w tym lobby. Ta gierka jest nielegalna do wygrania. Dobra, mamy trzy fragi, let's go. Dobra, wyczyśćmy sobie Tilted. Na szczęście tego kolesia nie spotkałem. E, tego... Nie wiem, jak on się nawet nazywał. No tego takiego ciemnego skina, nie? Takiego motocyklisty starego. No dobra, wyleczymy się i lecimy dalej. Boże, tak bym chciał, żeby w kolejnym rozdziale były te kulki chomicze. One są tak dobre, to jest takie fajne poruszanie się tym. Boże, Epic Games, błagam, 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 dodajmy to, bo to jest po prostu najlepsza rzecz, jaka może być w grze i nawet mi się nie chce dyskutować, nie chce mi się o tym dyskutować. Na, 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 na. Oho, słyszę walkę, no witam. Jezu, jaka tam jest batalia. Ty, co jest? Oho, ty, trzy osoby tutaj są! Dobra, po kolei. Siema, witam. Teraz ty, siema. <laughs> Dobra, luzik, nie ma problemu, witam, witam. Tam jeszcze chyba, nie no, na pewno były trzy osoby, co? Cztery nawet, no nie gadaj. Cześć, witam. A! Boże, to auto, nie uciekaj mi, nie uciekaj mi, no naprawdę mi koleś uciekasz? Se- seriously? Ty chłop mi gdzieś zwiał, on mi gdzieś zwiał na dół. Tak, no nie, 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 nie. Kolego! Tam chyba spadła moja kulka i nie bierz mi nawet mojej tej yy, chomiczej. Dobra, on wziął golf karta. O nie, on o tym myśli. Nie, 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 nie. O, jedź lepiej dalej. Lepiej, żebyś mi uciekł, niż żebyś mi ukradł moją kulkę. No nie gadaj. Let's go! O mój Boże, ej dobra, <laughs> już myślałem, że chłop mi ucieknie, szczerze mówiąc. Ty, a tu jeszcze chyba jakaś jedna osoba była, no nie? Tak mi się wydaje, że chyba ktoś tu jeszcze powinien być, albo ja jestem głupi. Tutaj jeszcze jedna osoba była, bo wydaje mi się, że policzyłem cztery. Albo i nie. Albo i nieważne. A nie, ona padła. Czy, albo ja ją ubiłem. Ej, nie wiem, skupiłem się na tamtym typie tak, że już nawet nie wiedziałem, co tutaj się dzieje. Ale tutaj cztery osoby w jednym miejscu. Podoba mi się, ale strasznie mało osób. Już dwadzieścia sześć? Co jest z tymi lobby? Ostatnio lobby są takie, powiem wam, szybkie. No, że ej, ludziom się ewidentnie nudzi, nie? Chyba każdy czeka na event, a event, przypomnę, w sobotę o dwudziestej. Będziemy go streamować, więc powinno być miodnie. Dobra, lecę po moją kuleczkę chomiczą. Yy, i, i lecimy dalej. Czekaj, gdzie ona była? Gdzieś tutaj. A, tutaj na tym, na, na, rze- na rzeczce. To lecimy. No to co? No chyba Tilted by się przydało, co? No jak nie wiadomo gdzie fragi, jak nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o Tilted Towers, a wykrzywione wieże zawsze oddają, chociaż w sumie byłem już na Tilted Towers w tej gierce. No ale to zawsze człowiek wraca na to Tilted. Jeszcze tam mamy dropa blisko, więc powinniśmy... O, kolego, kolego, kolego. Czy ty mnie tutaj próbujesz... No nie, no kolego, no nie tędy droga, ale miałeś sprzętu! Więcej sprzętu niż talentu, ale raczej nic takiego ciekawego, it's okay. Bierzemy naszą kulkę, jedziemy dalej do dropka, bo czemu nie? Fantastycznie. No nie mogę, co ja widzę? Co, co ja widzę? Kogo goszczę?
A! O mój Boże, już miałem wymieniać na tego, na infantry, ale ostatnim strzałem gubiłem, co jest? Ale tu jakie sprzęty! Grappler, chociaż szczerze mówiąc chyba nie za... Chyba nic z tego nie biorę oprócz grapplera. W sensie te pompa, te pompy... Ty, ja słyszę jakieś strzały. Te pompy są takie... Mm. Ten kombat, w sensie nie wiem, jak się nazywa ta broń. A! O mój Boże, że ja nie dostałem obrażeń od upadku, to jestem jakimś bogiem normalnie. Dobra, nie mam pojęcia, gdzie oni są. A! O mój Boże, ty, dobra. <laughs> Dobra, sam się uratowałem od... Dobra, ja w tej gierce jestem jakiś niemożliwy. Chłop mnie musiał... Czy ja słyszałem Eminema w radiu? A no tak, bo teraz przecież będzie koncert Eminema. Ja normalnie nie wiem, widzowie, to jest, to jest po prostu hit. Ja nie powinienem żyć w tej grze, ale znalazłem przyjaciela. Jestem ciekaw, czy on żyje jeszcze, co się z nim stało w tej gierce, ale... O mój Boże, nie gadaj, że on dalej walczy na Tilted. Ej, to było śmieszne mega. Ja bym go spotkał na Tilted Towers. Ja nie powinienem w tej gierce żyć. Szczerze mówiąc, jak go spotkam w top dwa, oddaję mu wina. Od razu mówię. Od razu to mówię. Ktoś do mnie tutaj strzelał. Halo? To jest stąd gdzieś, ale ja nie, nie widzę. O dobra, widzę. Siema, dzień dobry. Ej, to, że teraz dostaje się obrażenia od upadku od samolotu, trochę mnie przeraża zawsze. O, kolego. Dobra, jak ja uderzam w drzewo, a nie w typa. Trochę nas to drzewo strollowało, kolego, co? Ty no, dziewięć fragów. Jest w porządku, jest w porządku, tylko troszeczkę mnie martwi ilość osób w tym lobby, bo za dużo, za dużo tych osób nie ma. No a chyba takie gierki będą. Zawsze na koniec sezonu jest tak, że już ludziom się tak nudzi, że po prostu się wszyscy dojeżdżają. Zawsze ciężej jest zrobić jakieś dobre... Snajper. Ty, ten snajper by mnie prawie ubił, ale dobra, ja mam forty, więc sobie ustawimy forcik. Siema, siema. Ej, nie mam pojęcia skąd. Stąd? A nie, tutaj. Ej, dobra, jest chłop niewidzialny. Jezus, snajper. Snajperze, proszę nie ubijaj mnie. Patrz na tą lunetę. On mnie dojeżdża. Dostał raz. Dostał dwa. A... Auć! Auć! Ty, dobra, jakiś O G snajper mnie dojechał. Ej, dobra, co? No, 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 to, to, to się powiedziało. Ja w tej gierce nie powinienem żyć, no nie? Nie powinienem <laughs> żyć. Dobra. Ej, szczerze, nawet nie jestem mad, że padłem. No bo, kurczę, w tej gierce ja powinienem paść w top dziewięćdziesiąt dziewięć. Jezu, chłop się prawie sam zabije. O mój Boże. Dobra, lecimy, lecimy na jakąś inną gierkę, nie? Do kolejnego tego, no bo tu nie ma co kończyć odcinka, tak hallo. Ta, na mnie dużo osób poleciało.
Sobą?
Na mnie dużo osób poleciało, ja sobie wezmę skrzynkę. Ktoś mi ukradł lód. Ktoś mi ukradł lód.
A to twoja.
Nieironicznie. Dobra, mam pompę.
Henias napisał, że spełniło się jego z największych marzeń. Zrobiłeś właśnie Heniasowi dzień.
Za pozdrowienia? Proszę bardzo.
To słodkie.
<laughs> Dobra, ja mam jednego typa. O mój Boże, tupie mi. A! Ty, dał mi Chuck Jaga. Co jest? To widz. Siema. Siema, Olek. <laughs> Nie mogę, Chuck Jack.
A, to prezencik był.
No, a, a mnie chłop oszczędził w poprzedniej gierce. No nie!
O! Lamka.
Lamcia! Biją. Będziesz miała wtedy ammo. Uuuu, biorę.
O, splesze.
Weź, weź, weź.
Ale nie biorę ich.
Aha. <laughs> Dobra, jedziemy.
No i co, bijesz biedną lamę, żeby mi ammo dała. O, biją nas skądś.
No, ale z tej góry. Uh. Że ludzie siedzą na takich górkach i tak kampią?
A.
Zbiłem mu krzaka.
Możemy zriftować, jak chcesz, sobie na spokojnie.
Ty, ja biłem opony, myślałem, że to chłop normalnie.
Mam rifta.
Co tam leży?
Nie?
Jetpack. Nie, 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 nie.
Tak średnio nas trafiają. A, kulka.
Oj!
O, o.
Zbij mu kulkę, zbij mu kulkę. Zbita. <laughs> Jak coś. Obity bardzo! O Jezu, jak on jest obity! Jak on jest obity!
Dostał głowę.
Bije...
Uwaga, ma awę.
Ta, tylko mnie bije. Ała, ała!
A, zriftował.
Jezu, mnie bije jego kumpel. Mnie bije jego kumpel.
Ale bez kolegi.
No, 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 no. Kolega leży. Ja chyba czak żaguję.
Nice. To jest chyba mamy. No ciu.
No ten chłop mnie... Ten chłop powinien nas z drifta. Yy...
E, trafisz? No trafiałam.
<laughs> Spokojnie, widzowie.
Dżaga, dżaga.
Ona naprawdę trafia. Ta, ja sobie jaga piję.
No, miał koronkę i...
O! Nad nami jest chyba.
O, jego kolega miał awupkę. Jest chyba nad nami.
Tylko ja nie mam jak... O, grappler. Biorę grappler i będę go dojeżdżał, tylko czekaj. Kurde, dobra. On się nie w ogóle, w ogóle nie wychyla. Jest, wychyla! A! Dobra, dwadzieścia pięć dostał. Jezu, jak jestem tragiczny. Dawaj go tam. Nice!
Uuu.
Co jest, ty?
To się mogło podobać.
<laughs> Nice, nice, nice.
Iś.
Typy, typy, typy! Na górce! Jezu, jestem tragiczny. Bi, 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 bi. Ja jestem taki...
Dostał za pięćdziesiąt.
Ja jestem tragiczny ze snajperki, ja nie wiem. Ja tu próbuję z poprzedniej gierki.
Dojazd go?
Ta, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Nie.
Nie, dawaj, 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 dawaj. O, jest, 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 jest!
A co tym wózkiem?
Bi, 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 teraz to już bi. <laughs> No, chciałem go dojechać wózkiem. O mój Boże, dobra, nie, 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 nie.
U, dostał po kewie.
Ja się nie przyznaję, dobra, odorabiam się na drugim.
O kurde, nie ma się tutaj od czego zgraplować.
Nice, trafiłem. A, no nie, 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 no zostaw mi tego przynajmniej, proszę.
Leży. Nice.
Jezu, dziękuję. Dobra, chodź po lód. Ej, osiemnaście osób już tylko żyje, co jest? Typ jest, typ jest, typ jest. Dojeżdżam go. Dobra, jestem tragiczny.
On dostał ze mnie laser, ua!
Nice, dobra, jestem tragiczny, nie mam pojęcia, gdzie miał kumpla. Czemu ja nic nie mogę...
Nie ma kolegi?
Dobra, ja mam kompleks snajpera normalnie od, od poprzedniej gierki, ale skarek, jeszcze złoty skarek dla ciebie. Weź sobie. Złotego skara. Y.
Dla mnie?
Mhm, mhm, mhm. Typ jest, typ jest, jego kumpel. Au!
O kurde, nie, to inne duo, ty. Ała, jak zostałem. Biorę małe, uważaj.
Walnęłam. A!
Nie, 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 nie padnij. Ja tego typa zaraz mam, tylko się wyleczę. Siema. Jeden leży, jeden leży. Ała, co jest ten drugi, co robi? Dobra, biję go. Tak! Tak! Aaaa! Dobra, Jezu. Dobra, trafiłem ze snajperki, to się liczy.
Bierz deskę.
Ta, biorę, biorę, biorę. O mój Boże, dobra, przynajmniej trafiłem ze snajpy, let's go.
Nie, nie, kreatywny.
Typ, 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 typ.
Cześć, Aiszula.
Leciał gdzieś deską jeden typ, gdzieś tutaj. O, tam jest, tam jest, widziałaś? Widziałaś, widziałaś, widziałaś? Gdzieś tam powinien być. Ej, no przysięgam, że gdzieś jechał. Jest!
Gdzie widzisz?
Chłop tańczy! Dostał! O mój Boże, ty, oni się wymieniali lutem i se chłop tańczył. Dobijam. Drugi jest na prawo.
Nice. Tu biegnie drugi.
O kurde, dojeżdża mnie, dojeżdża mnie.
Używa grapplera.
O mój Boże, gdyby to siadło, gdyby to siadło. Dostał raz. Leży.
Nice.
<laughs> Ziomy co sobie emotkowali, ty, dobra.
Dobry teamplay.
<laughs> Lecimy, lecimy, lecimy. Tu jest strasznie dużo lutu jak coś.
Lekcja pokory szybka.
No, bez kitu. <laughs> Chłop sobie tutaj po prostu tańczył. Typy, typy, typy.
Tam hita. No idea skąd.
O, dostał! Dobra, jestem jednak genialnym snajperem.
A, wiem.
Chłop jest prawie powalony. Ała, ała, ja dostaję strasznie. Muszę się wyleczyć. Dobra, ty, co chłop mi zrobił?
Jest szary, jest szary.
No, ja też jestem szary. Ale może? Strzał życia? Nie!
O, ja też zostałem. O, leży.
Nice. Drugi jest tutaj. Przy, przy mnie, przy mnie, przy mnie. Biało ma!
Leży.
Zleży, ty! Jak koksimy teraz, co jest? Let's go!
No, mega.
Fajnie, dobra, ja mam czaga. Let's go!
Dobra.
Muszę sobie, muszę się sczagować gdzieś tutaj w rogu. Siedem osób? Ej, jeszcze zrobimy z tej gier- jeszcze z tej gierki będą ludzie. Słyszę strzały. Gdzieś tutaj przed tym, przed nami. Gdzieś na daleko. Słyszę bardziej strzały. Yy. Chodź ze mną, jak możesz. Gdzieś tutaj. Dobra, tu są kulki. Przysięgam, że tutaj słyszałem kogoś. Jest, słyszę gdzieś.
Jest daleko od netu.
O, jest, jest, jest przy mnie.
Czekaj, dobiegam.
Jezu, jestem tragiczny. Dobra, już strzeliłem, sorry. Obity, bardzo obity. Leży, leży, leży. Jego kumpel tutaj obok. Jego kumpel. Obity, obity, obity. Zdriftował. Dawaj go.
Można.
Dawaj, dawaj, dawaj. Nie no, nie mogę, nie mam ammo.
Jakbym ja go mogła trafić.
Jezu, ja też. Jestem tragiczny.
Zabrakło mi podkładki.
Ej, dobra, myślałem, że jest ta strzała i po prostu wysprayuję, a mogłem wytapować, ale dawaj do niego. On gdzieś tutaj powinien być. W sensie, yy, jest za tym. <laughs> Powinien być, powinien, to na pewno jest tutaj. Za drzewkiem jest. Tym.
Żartowałem, nie ma go.
I
Ej, co jest? Dobra, zostałem z innego... Inny teamek nas bije. Ej, nie mam pojęcia, gdzie ten żółty poszedł. Co jest? On się gdzieś schował. A, nie mam strzału! Ej, dobra.
tamtąd?
Miałem takiego... Dobra, nie mogę. Trzeba ich dojechać. Widzisz, do kogo strzelam? Ten typ nie wiem, gdzie jest. On gdzieś, on gdzieś uciekł. O, już. He's gone. Dojedźmy tych tutaj, co są, bo oni są... Chyba easy, raczej do zrobienia.
Ty, jaki jest range tego?
Chłop zdriftował. Dostałem tego!
My też możemy zdriftować, dlaczego go gonić?
Co ja dostałem? No chyba tak będzie trzeba zrobić. Tu jest dwójka. Jezu, jestem tragiczny. A, ja dostałem fraga za tamtego, co ten żółty uciekł. Dobra, to dawaj, dojedziemy ich. Bo rifta już nie ma.
No.
Ja mam tylko cztery grapplery.
Grappler mi się skońcował prawie satsunia.
No, ja mam, ja mam cztery. Tam jest, widzisz? Dobra. I szczerze, ja chyba zostawię sobie tą snajperkę. Już zostawię sobie tą snajperkę w pokoju, bo tu ewidentnie nie wychodzi. Jeden jest obity, drugi jest na tym. Ja ich chyba dojeżdżam. Dojeżdżam ich. Oj, tu jest...
Tam jest dwóch, uważaj.
Ta, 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 ta. Spokojnie. Jeden leży.
Uważaj, bo nie mam grapplera.
Drugi leży. Let's go!
Nice.
<laughs> Dobra, czak żaguje się. E, został tylko ten jeden żółty. I mamy, i mamy winka.
Dobra.
Dobra, on gdzieś tu powinien być. W krzaku może. Nie, ej, o mój Boże, chłop się sprzedał, bo myślał, że ja w niego celuję, a ja celowałem w krzaka. Tutaj jest. Auć. Ej, dobra, ja już dzisiaj padłem od snajpera. Weź mi pomóż, tutaj jest. Ja nie ryzykuję teraz jeden na jeden z nim. Strzeliłem w drzewo, które nawet nie było przy drzewie. Mam tylko dwa użycia grapplera, to jest delikatna lipa.
Widzę go.
No, no, no. O Jezu. A! Nie, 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 nie! Jezu, ja, już, ja widzę codziennie swoją śmierć, naprawdę, gwarantuję ci. Masz go tam? Dawaj, dawaj. Podjeżdżam go. Siema, kolego, witam. Let's go!
Nice.
Ej, łącznie chyba siedemnaście fragów? To jest dobra giera.
Nice.
To jest dobra giera. Let's go.
Mega dobra.
Let's go.